Witam Was serdecznie w nowej serii Dlaczego? A więc dlaczego pies kręci się w kółko, zanim położy się spać? Nie da się odpowiedzieć jednoznacznie na to pytanie, jednakże odpowiedź może sięgać czasów, gdy psie stada żyły jeszcze swobodnie. Pierwsza teoria mówi, że dawno, dawno temu psy do spania układały się w wysokiej trawie i kręcąc się po prostu układały sobie wygodne posłanie. Uczeni natomiast twierdzą, że pies bada otoczenie pod kątem ewentualnych zagrożeń, a jednocześnie sprawdza całe otoczenie przed położeniem się spać. Kolejna teoria jest również ciekawa. Mówi ona bowiem o tym, że pies próbuje wyczuć, z której strony wieje wiatr i w razie zagrożenia jest w stanie szybko zareagować. Podobnie zachowują się wilki i na pewno wiąże się to z wrodzonym instynktem. Istnieje również jeszcze jedno wytłumaczenie tego, że pies grzebie i kopie w swoim legowisku. W regionach, gdzie panują wysokie temperatury, zwierzęta robią tak, by odsunąć nagrzaną ziemię i dokopać się do tej chłodniejszej. Na dzisiaj to tyle. Jeszcze chciałabym się zapytać, co myślicie o takiej serii? Odpowiedź napiszcie w komentarzu. Miłego życia!